Omówię zadanie mniejsza z sumy trzech kolejnych. Pierwszą liczbę oznaczmy jako P, drugą liczbę jako D i trzecią liczbę jako T. S niech oznacza suma liczb. W związku z tym S równa się pierwsza plus druga plus trzecia, czyli P dodać D dodać T. D możemy przedstawić jako P plus 1. T możemy przedstawić jako P plus 2. W związku z tym nasza suma będzie równa P plus P plus 1 plus P plus 2. Redukując to, mamy, że S równa się 3 razy P plus 3. Przenosząc 3 z prawej na lewą stronę, będziemy mieli S minus 3 równa się 3P. Zamienimy to stronami. Z tego wynika, że P równa się S minus 3 dzielone przez 3.